Mądrość Ojca Pio.
28 lipca. Doświadczam samotności, która pozbawia mnie pokoju i spokoju, a także apetytu. Jeśli sprawy dalej potoczą się w ten sposób, mówię ci, że znajdą się w przeddzień wielkiego kryzysu, ponieważ zdaję sobie sprawę, że również moje ciało jest poddane działaniom ducha i boję się bardziej tego, nie ze względu na siebie samego, lecz całkowicie i wyłącznie tylko ze względu na innych.